W tym wideo opowiem Ci o znaczeniu tatuaży u kobiet, co, jaki tatuaż może oznaczać, w jaki sposób może odzwierciedlać to, co kobieta czuje, czego poszukuje, czego pożąda, jakiego faceta pragnie. Więc wysłuchaj tych tutaj opisów, bo być może dzięki temu od razu będziesz wiedział, co robić z dziewczyną, którą poznasz, bo od razu będziesz wiedział, co to jest za typ dziewczyny, czego ona poszukuje, jaki ma charakter. Pierwszy tatuaż, myszka Miki. Niektóre kobiety właśnie mają tatuaże typu myszka Miki i ten tatuaż odzwierciedla kobietę, która nie myśli o przyszłości, przeszłości, po prostu jest lekko duchem, e, lubi sobie ulotnie, lekko żyć, frywolnie, bez żadnych tutaj jakichś e, większych, mądrzejszych scenariuszy, czyli po prostu spontaniczna dziewczyna, lekkoduch, która jakoś nie myśli poważnie jeszcze o życiu. Inny tatuaż, jaskółka. Jaskółka często odzwierciedla wolność. Niektóre dziewczyny mają jaskółkę tutaj za uchem albo w innych miejscach. To także pokazuje, że dziewczyna pragnie wolności, być może zbyt bardzo jest zmęczona swoją pracą, dotychczasowym życiem. To różne rzeczy tutaj może odzwierciedlać. Inny przykład tatuażu, na który też powinieneś zwrócić uwagę, to jest znak krzyża. Jeśli dziewczyna ma krzyż tutaj na dłoni, na ramieniu, to często krzyż oznacza oddanie, tak? Czyli kobieta oddana albo jakiemuś facetowi, albo być może temu facetowi, który ją poderwie i pozna. Oczywiście tych znaczeń może być więcej, bo pamiętaj, że każda dziewczyna może sobie przypisać swoje znaczenie danego tatuażu. Ja tylko mówię na podstawie tutaj obserwacji na szkoleniach z mojego doświadczenia, które wyniosłem. Inny przykład tatuażu to, to taka kolczasta bransoletka, nie wiem jak to nazwać. To często pokazuje taki tatuaż, że dziewczyna lubi być zniewolona, zdominowana przez faceta, że szuka faceta o tak naprawdę twardej ręce, męskiego, który jest facetem pewnym siebie, zdecydowanym w seksualny sposób. Oczywiście, jeśli kobieta też ma tatuaże w okolicach intymnych, czy na dole, na podbrzuszu, to może świadczyć o tym, że ona też ma zwiększone potrzeby tutaj, jeśli chodzi o łóżkowe sprawy. Jest dziewczyną, która poszukuje faceta, który też ją tutaj zaspokoi, spełni jej fantazję. No i na pewno jest dziewczyną dużo bardziej otwartą seksualnie, także zwracaj uwagę właśnie na te typy tatuaży, no bo często zauważyłem, że to się sprawdza, tak? Jak dziewczyna ma faktycznie jaskółkę, no to szuka tej wolności, jeśli ma znak krzyża, no to jest kobietą oddaną, a przynajmniej tak chce się pokazywać, ale tatuaż myszka Miki ewidentnie pokazuje dziewczynę, która nie dba o wczoraj, nie dba o jutro, tylko chce sobie żyć, egzystować lajtowo, na spontanie, bez żadnych zobowiązań.
I to jednak tutaj w wielu przypadkach się sprawdzało. Jeśli dziewczyna na lędźwiach z tyłu ma tatuaż, i to kiedyś był modny tatuaż, przeważnie w latach dziewięćdziesiątych, nie wiem jak to się nazywa, ale to są takie jakby skrzydełka, tak, wytatuowane. To też może oznaczać, że dziewczyna ma tutaj skłonności do jakichś przygód, jest dziewczyną skłonną, uległą e, facetom, także też warto, żebyś tutaj e, zwrócił na to uwagę. No bo jeśli dziewczyna też ma skrzydła na plecach, czy gdzieś tutaj w okolicy nawet pośladków, to też pokazuje, że ona chce się unieść do nieba, jakby pokazuje Ci to za pomocą tutaj tego tatuażu. Niektóre dziewczyny jeszcze mają tatuaże z tyłu po odwrotnej stronie kolan, takie kokardy, tak? Często to widać. I to często są dziewczyny, które właśnie lubią przygody, lubią spontaniczne sytuacje z facetami. Jak widzisz tego typu tatuaż u dziewczyny, to może to być właśnie oznaka, że ona tutaj chce się zabawić dobrze, jak jest na imprezie. I naprawdę też warto uwagę zwrócić na te szczegóły. Tyle w tym wideo. Obejrzyj sobie najlepiej jeszcze raz to wideo, żeby zapamiętać te wszystkie tatuaże, bo potem to może być istotne, kiedy podrywasz dziewczynę, co jaki tatuaż znaczy. A ja przygotowałem dla Ciebie promocję tylko do tego czwartku, do północy. Możesz wykupić u mnie dwudniowe szkolenie praktyczne z uwodzenia w Krakowie trzydzieści procent taniej. Cena to dwa tysiące złotych za dwa dni szkolenia zamiast trzech tysięcy złotych, czyli oszczędzasz tysiąc złotych. Warunek jest jeden, musisz kliknąć tutaj pod wideo, opłacić sobie szkolenie albo napisać do mnie na maila frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l, podesłać mi swój numer telefonu, jeśli chcesz porozmawiać o szkoleniu i wtedy po uzgodnieniu opłacasz mi kwotę, przyjeżdżasz do Krakowa, robimy szkolenie. Jeśli chcesz skorzystać z promocji, tak jak mówię, musisz całość wpłacić już przed szkoleniem, żeby zarezerwować miejsce, żeby wziąć udział. No i przewidziałem tylko pięć miejsc, więc lepiej się pospieszyć, od razu sobie zarezerwować w niższej cenie, opłacić szkolenie, przyjechać do Krakowa. Termin jest do uzgodnienia elastycznie. Cena szkolenia nie uwzględnia kosztów logistycznych Twojego przyjazdu, kwaterunku, także to wszystko musisz sobie zorganizować we własnym zakresie. Dzięki za uwagę i zapraszam do korzystania z promocji na szkolenie. Opis szkolenia znajdziesz na mojej stronie kobiety i podryw kropka p l. Tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Hej!